Siemano widzowie, dzisiaj jestem z moimi przyjaciółmi, czyli z Bzykiem i, i z Malchem, moi drodzy.
Siemano widzowie, witam was.
I dzisiaj, dzisiaj, <laughs> dzisiaj będziemy rywalizować.
Siema!
Kto zbuduje najlepszy szpital, wygrywa tysiąc złotych. Każdy z nas wrzuca do puli trzysta trzydzieści złotych i ten, kto na czas trwania odcinka zbuduje najlepszy szpital, wygrywa. Wszyscy zaczynamy od zera.
O!
Uwaga, uwaga, czas, start!
Wow!
Widzowie, zostawcie łapkę w górę, budujemy szpital. Mój szpital będzie najlepszy, nie macie ze mną żadnych szans. Ja...
Będzie najlepszy, tylko kupujesz coś?
Nie, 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 nie.
Nie, nie można, nie można. Nie, zasada to nie można kupić nic.
Nie, mój szpital będzie najlepszy, co ty gadasz?
Pyk. Odpalamy, pyk, lecą bloki, pyk, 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 pyk.
Jak to zrobić, żeby leciało? Aha, dobra.
Mój szpital nawala już pieniądze, let's go! Mój będzie najlepszy, nie macie ze mną żadnych szans. Dobra, odbieram, odbieram w tym momencie siano, odbieram siano, przed przewziął siano, drugi dropper, pyk, a co ty robisz, co ty, nie!
Nie, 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 nic z tych, Krzysiu.
Nie! Co za zabójca! Co za typ! No ty mnie na P H P od razu wziął, no kurde!
Gościu! Ja wygram!
Jak ja jestem bez sensu, no spadaj z mojej bazy!
Wziął ci kasę, wziął ci kasę!
Nie, nie wziął mi kasy, bo to nie bierze kasy, ale no za tym mnie zabija, kurde, na samym starcie, za frajer w ogóle. Dobra, nie!
Ech.
Nie będziemy się tak bawić, nie będziemy się tak bawić. Goda, skoro tak się bawimy, to tak się bawimy, kurczę, nie ma tutaj fix kanału takich rzeczy. Dobra, koniec tego, koniec tego.
Jak ty masz już tyle kasy?
Ej, co to ma być Fix Kanada?
<laughs>
To zdro- ty masz, ty masz tego, ty masz, ty dropera tam robiłeś, czy co, tego golden...
Jakiego dropera? Nie mam nic tutaj.
Golden Dropper, Golden Dropper kupiłeś, a nie.
Nic nie kupiłem, nic nie kupiłem żadnego golden... Nie mam żadnego golden
Golden Dropper, dobra, przyznaj się.
Kupił, kupił Goldena!
dropera, nie mam... Nie mam żadnego golden dropera!
Ale oszust!
Nie mam
Widzę przecież, że masz Golden
A
żadnego golden
Dropper.
ja się dziwię, co on ma tyle kasy.
dropera! Nie mam... <laughs> Nie mam żadnego golden dropera, spadajcie, gram normalnie free to play. Puf, puf.
Tak, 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 jasne, jasne, puf, puf.
Dobra, no, dobra, no, dobra, wydałem dziesięć robuxów, dobra. <laughs> Ale to, to
<laughs>
A, dziesięć osiemdziesiąt.
na potrzeby odcinka, tak? No dobra, dziesięć a osiemdziesiąt to żadna różnica, synek.
Gdzieś...
Nie wiem, potrafisz matematyki.
To może teraz, to może teraz upgrader, co? To teraz Golden Upgrader może, co?
Nie ma opcji, nie ma opcji. Nie. A skąd ty to wiesz?
Tak, tak, tak.
A skąd ty to wiesz wszystko? Co ty u siebie też już to masz? Co ty to wiesz?
Tak, tak, tak. Ła, no nie bij mi, Marko, sojusz, sojusz, sojusz!
Jaki sojusz?
Sojusz, sojusz, sojusz!
Nie ma sojuszu, więc...
Sojusz, musimy roz...
Ja jeszcze sojusze są.
Musimy tego robloxowego
No
Nie ma, nie
siusiaka rozwalić, dawaj.
dobra, no dobra, to sojusz, to sojusz.
ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Sojusz. Dawaj,
Patrz co
No przecież on już
razem,
robię, patrz co
ma,
razem na niego, razem
robię.
on ma już ściany!
na niego! Razem na niego.
Aaaa! Nie! Nie!
Jazda!
Nie! Nie, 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 gdzie to się jakiś lepszy miecz kupuje?
Aaaa!
<laughs> No.
A co, oszuście?
Rozwalcie, rozwalcie, rozwalcie.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
No ci pomóż, ej, zanim
Jestem koksem! Jestem
Nie,
zabijesz mnie!
koksem!
zabił nas dwóch!
Jestem koksem! Jestem koksem! Nie macie znowu żadnych szans, frajerzy. Ale łatwo, ale łatwo, ale rozwaleni na własnym podwórku.
Co to miało być, no?
Sami na, jed na jednego przyszli i dostali po mordzie, nie mogę.
Nie, no tragedia.
Co za typy, co za typy. No ale to trzeba dołączyć do jakiejś grupy, żeby autokolekta mieć. Dobra, ja tego nie robię. Nie będę dołączyć do żadnej grupy, widzowie. Cyk, window!
Walić to, no, no, no.
Window! Moje, mój szpital już rozrasta się w siłę. Mój szpital jest potężny.
Window! Window! Window!
Window!
<laughs>
<laughs> Mój szpital zarabia już taki income, że to jest niesamowite. Dobra, cyk.
Ja też, ja mam tyle pieniędzy, że chłopie...
Tak, z Goldenem.
A, z Goldenem. Pyk drzwi. Cyk, teraz se wejdzie, frajerzy. Teraz se wejdzie. <laughs> A, i co teraz?
No, zobaczymy.
I teraz to już nie macie tak łatwo. Zaraz idę zobaczyć wasze, wasze tutaj, że tak powiem, starania.
No dobra, zobacz sobie, zobacz sobie.
Spoceńce, ale ja tutaj, kurde, no, no, no. A tu można razy dwa nawet casha odpalić, ale nie, ile to kosztuje w ogóle? Ile taki razy dwa, ile taka przyjemność? sześćset pięćdziesiąt robuxów, dobra, jesteśmy na to.
Co?
Nie ma opcji. Kurde, Marek, to jest wyżej, to jest już osiemset złotych.
Co? Ja, ja nigdy, nie ma szans.
<laughs> Nie no, żartuję, żartuję.
<laughs>
Ale ej, te boksy i tak same dro... Aha, że autokolektor, to co do tego na E nie trzeba klikać w ogóle, żeby to działało? A nie, to jest taki dodatkowy, to jest taki dodatkowy, dobra.
Nie trzeba.
Okej, to idę sprawdzić w takim razie, jakie mają bazy. Dobra, idę sprawdzić. O, mogę drogę kupić, dobra, kupię drogę. Ho, ho, let's go!
Dobra, ja będę mieć najlepszy szpital i tak pod koniec gry.
Idę do Mareczka, zobaczyć, no on powinien mieć najlepszy szpital. O nie, no Marek, co to jest w ogóle? Marek, czy ty w ogóle grasz?
No co?
Czy ty w ogóle grasz, Marek?
Co to jest, co to jest, co to jest?
Co to jest? Co, co to kurde jest?
Co to jest, co to jest, co to jest? No patrz, no pa, no pa, no pa.
Co to kurde jest, Marek? Co za syf w ogóle?
Cyk.
Zobacz u mnie już, jaka jest tu metropolia. Zobacz, zobacz.
Pokaż, pokaż metropolię.
<laughs> Zobacz, zobacz, co tu się dzieje, Marek, bo to trzeba w dobre rzeczy inwestować.
Pokaż.
Trzeba...
Tak, tak, może w Golden Reaperka, co?
No nie, to trzeba, to
Golden Reaperka trzeba zainwestować.
Właśnie, no właśnie, oszuście.
trzeba, bo tu ja mam pod, ja już dropery z dwóch stron mam zrobione, Marek, to w to trzeba inwestować.
Tak, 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 tak.
Zobacz, zobacz sobie.
Jasne, jasne.
No zobacz sobie, jak dwa dropery u mnie działają, no serio.
Trzeba, trzeba po prostu pięćset robuxów wydać.
Ej, Maro, czemu ty nie masz nic zbudowane?
No właśnie, no bo Marek nie potrafi. <laughs>
Bo jestem koksem.
Tak, koksem, koksem, dobra, ja też mam, kurde, to dla pacjentów już coś zaraz buduję. O, doktor coś tam, o kurde, co to jest? Jakieś okulary doktora mam, co jest w ogóle? Dobra, nice, i akcesory remover, ale nie wiem, co on daje. Dobra, idziemy sprawdzić, widzowie, na Marku. Cyk, dostajemy się, no.
Co jest? Ej, czemu na mnie?
<laughs> Nie, no nie, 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 dobra, żartowałem, żartowałem.
Czemu na mnie? Nie.
Dobra, waiting arena. O kurde, mam krzesła w moim szpitalu, czujecie to? Mam krzesła, bo u mnie krzesła.
Siema.
Ale nie, tutaj bardziej trzeba robić biznes. Co to jest? Jakiś typ tu przyszedł. O kurde, doktora mam! Co jest w ogóle? Oni tu mi łażą, ludzie jacyś. Też u was ludzie chodzą już jacyś?
Ej, mnie nie stać jeszcze na ludzi.
No ale ja mnie też nie stać, ja nie wiem dlaczego. Aha, hire nurse, tu trzeba zatrudnić, kurde, tą babeczkę.
Haja Nurs. Haja Nurs.
A ja nurse, pyk, pacjent morph, co jest w ogóle? Mogę się obrać pacjenta, let's go! Let's go! Aha!
Uhu.
Ja rozumiem, jaki to ma... Dobra, ja rozumiem, jaki to ma cel. Dobra, rozumiem, jaki to ma cel. Dobra, dobra, dobra.
Ja nie rozumiem, powiedz mi.
O kurde, dobra, rozumiem, rozumiem, zaraz zobaczysz. Ej, Marek, do ciebie też idzie pierwszy pacjent.
Jak to?
No idą, no to są jakieś boty, widzę, widzę do ciebie.
Serio? Siema. Siema.
Kurde.
Elo.
Aaaa! Nie, ty masz bloka!
Ła!
Ej, a ja ci coś mogę kupić za swoje siano? Nie, nie mogę, kurde, szkoda, bym ci coś kupił.
Zobacz. O, dziękuję ci, Dawidzie, to by było świetne.
Outside walls. Nie mogę niestety, Marek, ci nic kupić. Ej, Mal, Malcho, co ty masz już? Ty już masz takie same jak ja. Dobra, Malcho oszukuje, Malcho też ładował robuxy.
Ty, patrzcie na to, ej!
A, oszukuję, no jasne.
Malcho też ładował robuxy, Malcho też ładował robuxy.
Ej, chodź tu.
Nic nie ładowałem.
<laughs>
Chodź tu, gdzie wy jesteście?
Ja jestem u siebie. O kurde. Pielęgniarka!
Dobra, chodź tu.
Let's go!
Ej, ty.
Pielęgniarka!
Ła, ej, zabiło mnie!
<laughs> No bo ja mam lasery na wejściu, stary, no co ty, nie widzisz tego? Pa, u mnie już pielęgniarka suwa, kurczę... Yy, Oni rozmawiają normalnie, kurde, co jest? Dobra, tu trzeba ściany kupić. O, let's go. Ej, no! O, ty przegrałeś, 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 przegrałeś. Kurde! Kurde, ja cię zabiję, no nie!
Ale łatwo.
Dlaczego? Ale skąd ty masz pistolet? Ty kupiłeś za Robuxy.
<laughs> A, nie powiem ci, nie powiem ci.
Ty kupiłeś za Robuxy. No to się za Robuxy kupuje takie rzeczy.
<laughs>
Dobra, ale to też kupuję. Co to ma być w ogóle?
Nie, nie.
O. <laughs> O, co to?
Za Robuxy.
Za Robuxy kupił, kurde, oszust.
Szkoda.
Widzieliście, widzowie, to? No co, a ty w ogóle? To są jakieś w ogóle akcesoria. Dobra, ale ich się chyba nie opłaca kupować w ogóle. Dobra, nie, tego nie będziemy, widzowie, kupować. To trzeba kupić kolejne piętro. To jest... A tutaj są, dobra, widzę. Rebirth Machine, okej, za cztery tysiące. Dobra, cyk, kupuję to. Pyk, będę mógł teraz robić rebirthy. Nie no, mi to z gnatem przyszedł, nie. Przyszedł? Nie, dobra, to mi się wydawało.
Kogo?
Kurde, no spadaj! Czemu moje okna nie są przeciwko szczelne? No co to jest?
<laughs> Chodź tu, chodź tu.
No jaki bezsens! Ja nie mogę, jaki syf, nie, wal się! Zrobić rebirtha, no nie, spadaj! Spadaj ode mnie! Healing station, o, let's go, healing station! Tak, tu się leczyć można!
No.
Tak, to, to jest O P. Kurde.
Dobra, chodź tu.
Aaaa!
Aaaa, nie, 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 jak ty mnie bijesz?
O, nie, nie, let's go!
Jak ty mnie bijesz z takim zasięgiem?
Let's go!
To jest niemożliwe.
Let's go, let's go, let's go! Jak zniszczony, jak skończony śmieć. Dobra, cyk. Reception walls. Okej, let's go.
Dobra, dobra, dostajesz, dostajesz zaraz.
Management desk. Ja nie mogę, co tu jest w ogóle? Pyk, aha, bo ja tutaj window nie kupiłem, okej. Okay. Aaaa, spadaj! <laughs> I nie ma wejścia, nie ma wejścia, nie wejdziesz tu.
O ty, o ty.
Aaa, tylko możesz teraz tutaj mnie poprosić o to. O nie, tu są drzwi otwarte, kurde! Dobra. Zamknięte. I co to? Ej, nie! Przez to się da iść!
Aaaa!
Co za bezsens? Dobra, masz koniec.
Chodź tu, chodź tu. A, czemu masz pół życia?
Jak tam wam idzie?
Eee, nie, no nie!
Czemu masz pół życia? Dobra, nara, wywalaj stąd.
Dobra, bo Malcho na tym korzysta, już ma najlepsze, no tak nie może być, kurde, co to ma być w ogóle?
<laughs> Dobra, dobra, ja...
Dobra, cyk, dziesięć cashu.
Mi się liczy to, że ja tutaj zabiłem Dawida i to jest najważniejsze.
Ma Marek, ma Marek ma najgorsze z wszystkich, Marek ma najgorsze z wszystkich.
No i co z tego?
<laughs> Pyk, pyk, kafeteria, pyk.
Ale to nie ma znaczenia, bo będę mieć najlepsze jeszcze.
No nie będziesz miał, no nie będziesz miał, bo
Jeszcze będę mieć najlepsze.
Ja będę miał najlepsze.
w ogóle nie ulepszasz, Marek, to jak masz mieć najlepsze, jak w ogóle nie ulepszasz, no to co ty, Marek, kurde.
Mm, no bo...
Co ty, co ty, co ty, a widzę! A ty kupiłeś tego pistolet Givera za czternaście koła, hopie, jak ty źle pieniędzmi zarządzasz, ja nie mogę. <laughs> Kurde, to ja się nie dziwię, że nawet ścianu siebie nie masz zrobionych, które ciebie zwieść.
Ty, pa, dobra, chodźcie jeden na jeden. Nie, chodźcie jeden na jeden, chodźcie ktoś jeden na jeden.
No dobra, ale ty wydajesz całe pieniądze, które
Ale co ty mówisz?
Ale, ale bez pistoletu, ale bez pistoletu, bez pistoletu, nie, bez pistoletu będę.
zarobiłeś, kurde, na tego. No nie, bo wydajesz całe pieniądze na tego. Całe pieniądze, które zarobiłeś na T T.
Nie, no bez pistoletu będę, dawaj, dawaj jeden na jeden tutaj do mnie, chodź tu.
Pyk. Doktor Morf to jest, co jest w ogóle? Nie ma opcji, Marek, ja się z tobą nie biję, bo to jest nie fair. O, tu jest, co to, co trzeba zrozumieć? Kolejne piętro. dwadzieścia osiem more item potrzebuję, co? To jest tak dużo? Kurde, to nie można jednak tak szybko tego kupić. A co robi ten menadżer? Halo?
E,
Ja, menadżer P S trzysta pięćdziesiąt robuxów, chyba ich porobluxowało. Dobra, nie kupuję tego, nie ma szans.
<laughs> Na pewno.
Cyk, cyk, cyk. Dobra, idę zobaczyć, jak wyglądał Malcha. Malcho, nadciągam!
A, ty nie masz jeszcze zrobionych drzwi, to mogę sobie wejść, dzień dobry. No nie bij mnie, no kurde! Oglądam po przyjacielsku, tak? No fajnie, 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 fajnie robicie, fajnie robicie, fajnie.
<laughs>
Fajnie, przyjaciele, dobra, to wszystko jest nagrane, fajnie, przyjaciele, dobra.
<laughs> Ej, czemu ty mnie, bzyku, bijesz?
No bo kurde, bo ty mnie zacząłeś bić, no. Dobra, już nie będę.
Ej, no.
Dobra, nie bij mnie, no. Okej, okej, okej. Dobra, halo. O nie, o nie, o nie, chyba się powaliło.
Aaaa, aaaa, let's go, zemsta!
Dobra. Dobra, dobra.
Zemsta! I na drugim, i na drugim zemsta! Chodź tu, chodź tu, gagatku. A, nie wyjdziesz z tego.
Nie masz szans.
Dawaj, gagatki, chodźcie tu, gagatki.
No nie!
Dobra, wypadł stąd.
Ale on gra w tego Robloxa całe życie! On gra w tego Robloxa całe życie, to on wie, jak to robić.
Co? I co ty mówisz teraz?
On gra w tego Robloxa całe życie, to on wie, jak się w to gra. Bez sensu takie granie, bez sensu.
Dobra, dobra, chodźcie tu, chodźcie tu.
Ja nie mogę, ja nie mogę. Kurczę, co frajerzy. Dobra, dwadzieścia siedem itemów jeszcze trzeba, ja nie mogę, jak dużo.
Dobra.
Eee, strzela do mnie!
Dobra, to trzeba, to co trzeba, dobra, takie, o, o, dobra, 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 takie rzeczy trzeba. Hop, zbieram siano.
Dobra, sojusz, sojusz, sojusz.
To sojusz.
A teraz to sojusz, dostał to sojusz, dostał to sojusz, kurde.
Dobra, teraz, teraz na niego.
No jak na niego spaduwa?
Nie, no nie! Ła, zginę!
No, na Marka, na Marka, wszystko na Marka, wszystko na Marka, co można, wszystko na Marka.
Nie, nie, nie. Nie, tylko nie na mnie.
Jak tam wam idzie, chłopaki, bo ja tutaj nieźle rozbudowany.
<laughs> Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze nam idzie, bardzo dobrze.
No, ja pierdzielę, dlaczego on kupił za czternaście tysięcy pistolet i jeszcze nim nie
<laughs>
<laughs> Ja nie mogę, ale to jest powalone, dobra.
trafia?
Cyk, o, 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 teraz to można zbierać sianko, cyk, cyk, cyk. Pyk, patient rooms, pyk, pyk, no spadaj z mojego szpitala, no! Wynoś się z mojego szpitala, człowieku!
Nie, ja tu, to jest tego, to jest to napad na szpital. Chodź tu.
<laughs>
A, jak ty to zrobiłeś? No i ginę.
A nie! Nie!
Wywalaj, wywalaj.
Nie! Ma na dystans!
Masz zero H P, dobra, koniec.
Ja nie mogę, on ma na dystans, to bez sensu, no.
Teraz ty.
Jak ma na dystans, to bez sensu, kurde, dobra.
Teraz ty, teraz ty, chodź, chodź.
Pistolet giver, dawaj to, kurde, koniec tego.
Zostaw
Nie.
Koniec tego, koniec tego, kurde.
mnie!
A teraz mnie zostaw.
Zostaw!
Teraz to mnie zostaw, co? A wcześniej to co to było? A, no dawaj go!
Zostaw!
<laughs>
Czemu ty kupiłeś pistolet?
<laughs> Koniec tego, kurde.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A, ty kurde.
A nie, to co to miało być?
Aaaa! Let's go! Łatwo z wami. Łatwo z wami, frajerami. Dobra, zbieramy kolejne siano, widzowie. Let's go. Ale ja tu mam, ty Marek się w ogóle nie skupia, że zbudowałem tego szpitalu. Przegrasz trzysta złotych.
No walić to. No i dobra, dobra, ja, ja, ja muszę mieć tutaj, wiesz.
<laughs>
Ja tu...
Nie mogę. Dobra, już nie mam co tu kupić za te robuxy. <laughs> Nie no.
Dobra, już nie wejdziecie do mnie.
O cyk, toaletka. O nie, nie kupiło mi się. Halo! Halo, czemu się nie kupuje? Halo, słuchać mnie? To jest, o.
Tak, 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 no.
Dobra, dobra, dobra. Kurde, się ścięło. Dobra, cyk, pyk, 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 bang, bang. Pyk, kolejne siano do kapci.
Co, mówisz, że nie wejdziemy, Manu, co?
Pyk. Ja tu doktora za czterdzieści koła można kupić. Golden Doctor Power, co robi Golden Doctor Power? <laughs> To koniec dwieście robuxów, nie wiadomo, dobra, tu table, table, cyk.
<laughs>
Nie, no, ja nie kupuję za robuxy nic, ja jestem uczciwy wobec was.
E, on strzela do mnie!
Do...
Marek, ale ty jesteś, kurde, najgorszym free-to-playem, jakiego widział świat, nie?
Dobra, dobra, już nie będę, już nie będę, ale ja już, już się poddałem, ja, bo ja kupiłem złe rzeczy w ogóle.
No ale no to co z tego, no to kurde nie ma znaczenia, to, to żeś mógł wszystko kupić.
Dobra, weź tą bramę, weź tą bramę wywal, wywal tą bramę.
No nie, no nie ma opcji, no nie wywalę tej broni.
No mógłbym cię zestrzelić, jakbym chciał, no nie bij mnie, no Nie bij mnie, zostaw mnie. Ja nie mam nic dla ciebie, no nie bij mnie, nie bij mnie, tylko otwórz mi tą bramę, otwórz.
<laughs> Patrz, co ty kupuję, pa, pyk, pa, <laughs> pa, pa, pa.
Wow, wow.
A teraz wypadł z mojego, wypadł z mojego miejsca!
To, ból, gar... No nie bij mnie!
Jak ty to przeskoczyłeś tak?
Zostaw!
Jak to przeskoczyłeś, lol. Dobra, nie Marek, no, ja się nie biję, ja jestem family friendly.
Dobra. No właśnie, no to, no to otwórz mi bramę, otwórz mi bramę, człowieku.
Właśnie te koła cyk do kapci. No nie otworzę ci bramy, no nie otworzę ci bramy, no nie mogę. Cyk, o, o, pyk.
Dobra.
Pyk, jakie kurde tutaj. Ambulans, tutaj ambulans będę mógł kupić zaraz. A ty, Marek, co? Pa, kolejne dziewięć koła do kapci, cyk.
A ja, a ja, a ja chcę... Ja ci się wdrapię na, na wieżowiec.
To ci, to ci nic nie da. Ile jeszcze, kurde, potrzebuję, żeby mieć następny floor? Dwa tylko itemy, dobra. Raz, dwa. Bang! Mogę mieć następne? Yeah, od tego! Pyk! Next floor! Let's go, collect! To jest kolejne siano się robi, nice! Ja nie mogę, dobra, teraz to już was tak wyprzedzę, wy mnie teraz już nie dogonicie. Co ty robisz, Marek? Czemu ty mi tu wskakujesz?
Nie!
No spadaj mi stąd, nie możesz tu wejść. Spadaj stąd.
Jak to nie mogę? Ja chcę tu wejść, no daj mi wejść!
Spadaj stąd, no dobra, możesz sobie wejść, ale nie wiem, czy dasz radę. Pa, pyk, co się dzieje, pyk. Patrz, co się tu dzieje, dropper, pyk, drugi dropper. Let's go, on po trzy tysiące robi.
Poka...
Dobra, taki tryhard.
Dobra, dobra, nie macie szans, po trzy tysiące mi dropper robi. Pa, Marek, zobacz sobie, pa, zobacz, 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 jakie teraz, teraz już takie siano się tutaj kroi, Marek, ty sprawy nie zdajesz.
Pokaż, o matko, faktycznie, no dobra, dobra.
sto sześćdziesiąt koła na kolejnego droppera. Co, co to jest za dźwięk? Skąd masz taki dźwięk? O ty kurde.
No nie bij mnie, no! Powiedziałem ci coś! <laughs> No z pistoletu mnie zaczął bić.
<laughs> Ja nie mogę.
O za... Dobra, giniesz, jak... Dawaj!
No ja!
No i co za gość?
No ja nie wiem, jak to się gra w ogóle.
Dobra, ma najlepszy szpital, a najgorszy P V P jest.
Dobra, spada, nie wiem, jak to się gra w ogóle. <laughs> Ja tego nie rozumiem. O no, co, pyk, pyk, dobra, mam wszystko, mam wszystkie itemy. Co to są za itemy, synek? Kurde.
Wow, wow, wow.
Co to robi, kurde, co to? Jak to, jak tego, jak tego, kurde, gumy się używa?
Ty.
Jak się używa takiej gumy? Kurde, no! Mam jakąś gumę, te! Nie.
No nie bij mnie, no ty kurde!
<laughs>
Wypadł stąd!
Pafluńcu jeden. <laughs> A wy co wypadł stąd? Zostaw mnie!
Zostaw mnie, strzelaj w moim śmie...
Bimacha, no!
Ej, co ty tu robisz?
A, no nie bij mnie, no ty, co za...
A, jest, let's go!
Za człowiek.
Dobra, i tak nie ma, patrz, dwieście tysięcy kasy dostaję za jedno wejście tutaj, dwieście koła kasy, a wy co? Dobra, trzeba to już powoli podsumowywać, bo po prostu dostajecie takie bęcki, że to jest szok.
Dobra,
Nie.
Dobra, ty przynajmniej nie jestem ostatni.
dobra. Ja też nie jestem ostatni, jestem najlepszy w P V P.
No właśnie, ma Marek, no Marek jest Mar nie no, Marek jesteś najgorszy, nie, Marek jesteś najgorszy, Marek jesteś najgorszy.
Jestem najlepszy w P V P.
Ale, ale to nie ma znaczenia, Marek, to po prostu totalnie nie ma znaczenia. Wejdźcie sobie do mojego szpitala, to się popłaczecie.
Nie, nie, bo, bo wy się nie, bo wy jesteście, bo wy nie potraficie się bawić po prostu, taka jest prawda.
Ta, nie potrafimy się bawić. Ty jak wejdziesz do mojego szpitala, to się popłaczesz, chłopie, tutaj z, z tego, co ja tu mam zrobione, no. To... <laughs> Dobra.
Z tego tryhardu się popłaczę.
O, otworzę, otworzę wam drzwi, jak chcecie. Otworzę wam drzwi, to się, kurde, się spłaczecie chyba, nie? Jak to zobaczysz, Marek.
Nie musisz, ja tutaj już jestem.
<laughs> Jak ty to zrobiłeś?
<laughs>
Dobra. Pa, drugi dropper, pa. Cyk, cyk, po trzy tysiące, po trzy tysiące dwa droperki.
Oka. No i jeszcze tutaj Golden Dropper może, co?
No nie, Golden Dropper nie, bo mnie nie stać, ale zobacz, chodź na dół, patrz, pokażę ci, co jest na dole, patrz.
Tak, nie stać, nie stać.
Chodź, Marek, oprowadzę cię po moim szpitalu, chodź, Marek, patrz, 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 zobacz co, pa.
Golden Dropper na dole postawiony.
Pa, Marek, widzisz to? Masz takie, kurde, renowacje u siebie, no, widzisz, widzisz to?
Wow.
O, no to się, no to...
Dobra, co, co to jest za Golden Dropper? Patrz, strzela tutaj Golden Dropper, Dropper, no.
<laughs> To nie jest Golden Dropper, to jest taki...
Taki...
Tak, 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 dobra, co taki? Taki dodateczek malutki.
Dobra, wypadł oszuście, kurde.
A, nie wiem, nie, przestań.
<laughs> A patrz, ja tu mam, ja tu mam te wszystkie itemy, czekaj, ale ja nie wiem, co one robią. Dobra, muszę to przetestować. Co to robi? To jest jakaś bomba. Bomba. Nie, a to co robi? Maseczkę mam. Ale syf. <laughs> Mógł mieć maseczkę na mordzie, co jest? Dobra, nie podoba mi się to, mam maskę na twarzy, nie chcę mieć maski. Mam uśmiech na twarzy, nie chcę mieć maski!
Ja też mam.
Jo, dobra, widzowie, jak widzicie, dzisiaj ewidentnie idziemy sprawdzić jeszcze, jak wygląda od Malcha, ale no raczej nie ma szans.
O, dobra, koniec, koniec, ale zaraz, dobra, ale ja was rozwaliłem tutaj yy, P V P.
Ostateczne P V P trzeba zrobić, trzeba zrobić ostateczne P V P, o to kto jest najlepszym zadymiarzem. Dobra.
Tak, tak, tak.
Ale nie ma pistoletów, są tylko miecze, są tylko miecze, nie ma pistoletów, nie można używać pistoletów.
Dobra, dobra.
Pistolet, pistolet.
No nie, no na pistolet to bez sensu, bo na daleko można. No dobra.
Ale tu na pistolety w sumie ciekawie jest, nie?
Dobra, no to robię na pistolet, czekajcie, to muszę iść po pistolet i walimy ostateczne P V P. Ale to na pewno dostajecie wtedy w dziurę. Dobra, czekajcie.
<laughs>
Eee, dobra, mam pistolet, dobra, mogę się bić, mogę się bić. Dobra, uwaga! Każdy gotowy?
Dobra.
Start.
Chwila, chwila, ja muszę najpierw pokupować.
Tak, no teraz zginie ten frajer. Kurde, gdzie wy jesteście?
I tego jeszcze.
Jakie tryhardy?
Gdzie wy jesteście?
No.
Eee! I oszust, wiedziałem, wiedziałem!
No co, oszust, no co na pistolet? Sam powiedział, że chcesz pistolet.
No ale powiedziałeś, że nie ma pistoletu.
<laughs> No nie, no powiedziałem, że spoko już później.
Ty jak ty to robisz? To jest niesamowite. Ty, ja cię krę...
Kurde!
Co jest to nie tak? Dobra, ty, ty Dave'ie, ty Dave'ie. Ej, to jest niesamowite, jak ty strzelasz, nie?
Kurde! Nie potrafię go trafić! Nie!
Nie, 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 ginę!
Nie!
Ginę!
Nie!
<laughs> Ja cię kręcę, ale nie, nie, dobra, rozwaliłem cię.
Ja nie wiem, gdzie to jest, gdzie to gdzie nie? Ja nie mogę, gdzie tu jest H P w ogóle pokazane? Ja tego nie rozumiem, gdzie to jest H P pokazane?
<laughs>
No, ale koniec tego frajerze.
No nie, co jest?
Let's go!
Dobra.
Ostatni zostałem na polu bitwy, wygrałem jak nic.
Tak, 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 dobra.
<laughs> Nie no dobra, ostatni przegląd więzień, znaczy tych szpitali. U Marka, jak widać, bieda piszy, no to jest totalna bieda, no.
A, bieda piszczy, u ciebie piszczy wszystko.
<laughs> U mnie to jest pierwszy floor zrobiony.
U mnie to skrzypi. Ła, no.
<laughs>
Wywalaj, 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 stary, ale dostałeś na dziurę.
Ja nie! Boże, ale z dwóch stron to się nie liczy, dobra.
Gr ale grasz, ale grasz tak, tak, na takiego człowieka najgorszego, nie?
Widzowie, oficjalnie dzisiaj wygrałem, bo mam drugie piętro, oni nie mają, więc ja jestem zwycięzcą tego odcinka.
Tak, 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 tak.
<laughs> No jak nie wygrałem? Wygrałem, oczywiście, że wygrałem. Widzowie, a wy zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, zostawiajcie łapeczkę i wpadajcie do Mareczka, no bo Malcho nie ma kanału albo nie prowadzi, no. W każdym razie subskrybujcie, do zobaczenia. Siemano.